Cześć wszystkim. Najgorsze jest chyba to, żeby najpierw przełamać się w końcu, nagrać jakiś filmik, pokazać swoją twarz. Także chyba się już przełamałem, nie wiem. Chciałbym poinformować, że kupiłem hektar łąki w lesie. Jest to torfowisko, można powiedzieć. Zacząłem właśnie ogrodzenie. Tam z tyłu widać już tam wjazd belek wjazdowych. Tutaj lecimy z płotem. Znalazłem sobie fajny patent. Później go pokażę. Na wkopywanie szybkie słupków. No i tyle. Tutaj przeniesiemy swoje pszczoły z obydwu pasiek, gdzie wydzierżawiałem od lasów państwowych. No i tutaj zaczniemy, można powiedzieć, taki raj dla pszczół, <laughs> o którym zawsze myślałem i coś tam w głowie mi się tworzyło. Zobaczymy, co z tego wszystko wyjdzie. Powoli, powoli, swoim jakimś budżetem, bez żadnych jakichś tam kredytów, bo kredyty mają oprocentowanie, nie wiadomo, już takie wygórowane, że to w głowie się nie mieści. Także własnymi rękoma będziemy coś budować. Zobaczymy, jak długo. W tym roku już pszczół tutaj nie przewiozę, ponieważ wiemy, że już mamy pogodę na minusie. Trzeba im zostawić je niestety na tamtych jeszcze pasieczyskach. No ale zobaczymy. Będę przewoził część gratów na pewno. Tam powstanie jakiś kontener. Postawimy. Tutaj, gdzie ta beleczka, nie wiem, czy ją widać, o widać. Tutaj jest najwyższy punkt, tutaj powstanie jakiś, jakiś budyneczek gospodarczy, pierwszy. Zobaczymy, jak szybko. Tutaj mamy słupki. Także dużo roboty przede mną. Także życzę powodzenia. Cześć.